Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Xizeritas w kolejnym odcinku, moi mili, z informacji, jeżeli chodzi o streama, moi mili. E, tak, ogólnie rzecz biorąc, e, zostało mi zaproponowane tutaj e, picie na żywo, że tak powiem, czyli Drunk Phasmophobia, najzwyczajniej tutaj na świecie od pana Kinky Slayera. E, mówił, że i tak sobie będzie kurczę robił. Ja mówię, no dobra, to nie będę takim złym człowiekiem i po prostu się dołączę, moi drodzy, najzwyczajniej na świecie. Także jak oglądacie to dwudziestego czwartego, czyli w piątek, to dwudziestego piątego, czyli jutro w sobotę o godzinie dziewiętnastej odbędzie się po prostu Drunk Strumyk tutaj na kanale na YouTubie, jak i u pana Kingslayera na YouTubie, kurczę, także możecie sobie tam śledzić i u mnie, u niego, kurczę, na czacie, jak się będą jakieś fajne akcje działy albo coś takiego. E, będziemy oczywiście mieli zasady, e, które będą nam pozwalały albo, kurde, nas w sumie karały, e, biorąc szoty i w ogóle będę miał, kurczę, czystą wujitsu, moi drodzy, na przykład tym razem, której nienawidzę, więc będzie śmiesznie, zobaczymy, jak to się skończy, moi drodzy. E, a u Sylwestra to nie wiem, co on tam będzie popijał sobie, moi mili, ale no tak to będzie się prezentowało. Będziemy grali random mapy, także no cóż, moi drodzy, cóż wam mogę powiedzieć, widzimy się e, jutro o dziewiętnastej, także serdecznie was zapraszam po prostu, żebyście sobie wbili, popisali na czacie, spędzili troszkę wolnego czasu razem z nami, moi drodzy. E, no i cóż, dziękuję wam za jesteście i do następnego, czyli do jutra tak właściwie, albo do dzisiaj, zależy, czy oglądacie w sobotę, czy w piątek. Także trzymajcie się, moi mili, i do zobaczenia. Pa, pa.